Siema, siema, ziomeczki, słuchajcie, jesteśmy nad Pacyfikiem, w miejscu, które się nazywa Los Olivos. Robimy tutaj po prostu darmową, darmową reklamę panu, który wynajmuje takie po prostu domki drewniane nad samym Pacyfikiem. Także gruby, gruby temat, same palmy dookoła. Oczywiście nakręciłem to z drona, w późniejszym czasie to wrzucę, ale o, musicie to obczaić, po prostu takie zwykłe klimaty, po prostu o, tak jak tutaj. Tu po prostu jest taki domek do wynajęcia nad samym Pacyfikiem i po prostu ten szum, szum tych fal i ten wiatr, nie jest, no po prostu klimat. Oczywiście tu można zjeść świeżą rybkę z patacones i w ogóle. Także właściciel się nazywa Ramiro. Y cuánto cuesta? Ok, eh, la noche cuesta veinte para cuánta, cuánta tu persona eso está?
Esto es por familia.
Sí.
Sí, ahí te cobran por noche.
Słuchajcie, yy, cena za, za noc spędzoną tutaj na całą rodzinę jest tylko dwadzieścia dolarów. Czyli uważam, że cena nie jest wygórowana. Także takie typowe klimaty to jest taka typowo, to jest takie jakby wam, to nie jest żaden resort, kurort, to jest taka typowa panamska wieś nad oceanem. Ta, także, takie, także takie swojsko, o, takie swojsko. Także w późniejszym terminie będzie film z drona. Zobaczycie, jak to wygląda z góry. A przedstawię wam właściciela, senior Ramiro. <laughs> Pan Ramiro, właściciel. <laughs>